Tutaj tylko tyle, że jedziesz w dół. A tam potem jest taki moment, że zakręca i potem nagle znowu w dół wjeżdża i tego się nie spodziewasz. To, to tak to mojta. Byliśmy dzisiaj cały dzień w Majalandzie, w Kownatach. To jest trzydzieści siedem kilometrów od granicy z Niemcami, niecałą godzinkę jazdy e, od e, Poznania autostradą. A to jest taki park rozrywki przeznaczony, myślę, że dla dzieci. Najfajniej się bawią, myślę, że takie dzieci mniej więcej od czwartego, piątego roku życia, podejrzewam, że tak do dziewiątego, dziesiątego. Dla starszych to, to już będzie za mało atrakcji, dla młodszych też będzie za mało. Natomiast większość dzieci powyżej metra e, i w okolicach metra czterdzieści e, ma naprawdę sporo różnych e, karuzeli do wyboru. E, jest bardzo duży plac zadaszony w środku i tam jest sporo atrakcji, sporo różnych karuzel. E, dla, zarówno dla maluszków, jak i dla, dla trochę starszych dzieci jest nawet taki wewnętrzny mini roller coaster. I, i sporo jakichś takich mniejszych, mniejszych karuzel, na których mogą jeździć właśnie takie dzieci około, około metra. Jest też bardzo duża, fajna e, karuzela łańcuchowa, którą może pamiętacie z czasów dzieciństwa. A na zewnątrz jest więcej atrakcji dla z kolei większych dzieci, takich powyżej metra dwadzieścia. Jest dość duży roller coaster, jest nowa strefa Top Wings, w której jest, jest bardzo fajna karuzela samoloty, która tylko strasznie wygląda, a tak naprawdę fajnie się na niej jeździ. Są też łodzie wikingów, gdzie można się chlapać wodą. Jest też taka duża obracająca się karuzela wikingowa, która jest chyba według przynajmniej Filipa najstraszniejsza ze wszystkich. I są też, wiadomo, atrakcje związane z Mają i z Filipem z, z bajek. To są już takie karuzele dla z kolei trochę mniejszych dzieci. Jest trochę jakichś takich wodnych atrakcji, ale to bardziej na lato. My tu jesteśmy drugiego października, ale pogoda super dopisała, bo było dwadzieścia stopni, byliśmy w krótkich rękawkach, ale też nie było jakichś tłumów ludzi dzięki temu, że jest taka pora. Natomiast wstęp jest stosunkowo drogi, bo za ludzi powyżej metra płaci się dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, czyli prawie że stówkę. Jeśli porównamy to z Energylandią, gdzie jest sto dwadzieścia pięć złotych, a, ta, a tych atrakcji jest sto razy więcej, a no to tu jest po prostu drogo. A jedzenie też jest stosunkowo drogie i nie najwyższej jakości, także e, chyba lepiej po prostu mieć jedzenie z domu, <laughs> najzwyczajniej na świecie. A, bo średnia butelka, na przykład taka półlitrowa e, jakiegoś Sprite'a czy coli kosztowała dziesięć złotych, e, biała kawa siedem i pół złotego.
E, jakaś taka porcja kiełbasy koszt-, z frytkami kosztowała dwadzieścia pięć złotych. E, można powiedzieć, że to są ceny jak w takich parkach rozrywki, ale mimo wszystko mam wrażenie, że, że w innych jest, jest ciut taniej. Ale czy warto tu przyjechać? Myślę, że tak, bo, e, dzieciaki się super bawiły i to był naprawdę mile spędzony dzień.
Filip, jak było?
Fajnie.
Oskar?
Fajnie. Ładnie.
Co ci się najbardziej podobało?
E, auta.
Auta.
Wow.
A Filip?
Wilk.
Wilkołak?
Tak.
Bałeś się?
Ej, patrz. Trochę tak i też mi się e, ci te samoloty podobały.
A, super, Super Wings.
Super Wings. Mama, patrz.
Czyli Wilkołak i Super Wings. A Wiking, Wikingi? Wikingowy statek?
Średnio.
Straszny? Straszny.
Średnio strasznie.
Straszny.
Mama. Ja mnie biega.
Ten, ten zjazd wcale nie jest najgorszy. Dużo gorzej jest tam potem dalej.
A co jest dalej?
Takie więc... Tutaj tylko tyle, że jedziesz w dół. A tam potem jest taki moment, że zakręca i potem nagle znowu w dół wjeżdża i tego się nie spodziewasz. To, to tak to było mojta, jeszcze nie tu. I tam jest tylko już tak. O, i teraz tu i tak jak tu zjeżdżasz i potem jest tam jeszcze taki jeden dół i podjazd pod górę.
A te, bo, bo tamtym bokiem, o tu?
I to jest takie, dla mnie to jest ten moment jest najgorszy tam. O tam, tak trochę było widać.
Ja tam, ja tam e, trochę się wyleciałem.
Ale ogólnie super.
Ale króciutka ta atrakcja.
Oskar chce nam zabrać.
Króciutka.
Tam jeszcze raz.
Jeszcze raz, takie fajne. A bałeś się?